Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale gametoon w programie Stream Nation, w którym gramy w LEGO 2K Drive. Ostatnio zrobiliśmy dużo bardzo ciekawych zadań dodatkowych, a na dokładkę pojawiła się Doktor Kometa z następnym zadaniem z obcymi, a kolejne flagi będziemy zdobywać już w tym odcinku. Zapraszam na LEGO 2K Drive. Nauka jazdy, koło zębate i rajd jest dostępny i tu mamy dyniodramat. Te nietoperze wciąż kradną mi dynię, gdyby tylko był jakiś sposób, żeby dostać się na górę. Tak, baron. To z baronem, czyli musimy wygrać jakiś wyścig z baronem, żeby mieć te nietoperze. W porządku. Nauka jazdy teraz powinna być dostępna. Przejedziemy się, bo tutaj w tym mieście jeszcze nie byliśmy tak bardzo często. I mogą być jakieś nowe wyzwanka do odblokowania i też no ogólnie zdobycie doświadczenia jest ważne. Może się ten 30 level jeszcze później jakoś przydać. No zobaczymy, zobaczymy. Chociaż tu naprawdę mało jest przestrzeń, więc mała jest przestrzeń między tymi wyścigami czasowa, więc może nie będzie wymagany. Zobaczymy. Zobaczymy, ale jeśli tak, no to tu chyba wszystkie wyzwania byśmy musieli zrobić. Kto wie, to się przekonamy.
Jeśli nie wygram podniebnego trofeum, wynajdę inne, lepsze.
O tak, to jest dobry pomysł. Panie profesorze,
W imię nauki.
możemy porozmawiać? Jestem genialny. Od śniadania wynalazłem już 3 rzeczy. Wielokierunkową nianię elektroniczną, dekoder gołębi i niewidzialny pasek. A kolejny mój wspaniały pomysł? Wygrać wyścig. Chyba będę musiał pokrzyżować te plany, panie profesorze Fuzjo. Oj, czy tutaj nie będzie nagrody w postaci pojazdu? Jest! I to z takimi cewkami. Pędź po kanionach. Woltowiska. Poziom A. Przygotuj się na ostre zakręty. I to jest jego świetny pojazd terenowy. Fajnie wygląda. Tak jest. Szaleję za nauką, ale za wyścigami jeszcze bardziej. Dobrze.
Quiz, Robert. Które wzmocnienie lubisz najbardziej?
Teleportację, Wika! Kto by nie chciał móc się przenosić z samego końca na czoło stawki? Poza tym naukowcy właśnie testują wykorzystanie jej w innych miejscach, jak parki rozrywki, odprawa na lotnisku czy toalety. A ty które lubisz?
Ach, miny, Robert. Można je rzucać przed albo za siebie. Tylko że w wyniku wybuchu własnej miny też można odnieść obrażenia.
Uważajcie więc, kierowcy, i bezwzględnie nie róbcie podczas wyścigów żadnych dziwnych min.
Tak myślałem, że to o takie miny chodzi. Teleportacja na lotnisku, przy odprawie.
Bomba w górę!
Startujemy! Oj. Tu ktoś naprawdę dosyć ciężkim wozem wystartował. Oj, chyba udało się ustrzelić. Czyli tu mamy taki terenowy, tym małym jeździmy. No, ten mały nie jest demonem prędkości, ale całkiem fajnie się steruje. A i tutaj był taki skrót, gdybyśmy podskoczyli.
Sam to wynalazłem.
Szybciej, szybciej!
No, ten wyścig może być dosyć, dosyć trudny jak na takich krętych trasach.
Dopalenie na najwyższym poziomie.
Ajajaj, ależ świetny dopalacz.
Czas na podróże w róże.
<laughs> Podróże w róże. 5 okrążeń. No, sporo takich zakrętów 90 stopni. Serpentyn.
Jestem szalony jak nigdy wcześniej!
O, i tutaj sobie wjeżdżamy na ten skrót. Całkiem sprytnie.
Aj!
Wow! Nie wiadomo, co się stało. Czy on nas zaatakował? Takim sprzężeniem zwrotnym?
Jedziesz po najlepszy czas!
Ależ pięknie. Nawrót i jeszcze atak.
Noga na gaz!
Profesora. Oj, dostał duszka.
Wspaniale!
Wyskoczymy? Aj, szkoda. Bardzo szkoda. Bo tam nie wyskoczyliśmy idealnie z tej bocznej krawędzi.
Genialnie.
Super!
To by było świetne. Ale jeszcze mamy ten taran. To wszystko się może zmienić.
Wyobraź sobie tylko możliwości.
Wyobrażam sobie. Pierwsze miejsce sobie wyobrażam. No i tutaj uwaga.
To się nazywa postęp.
No i przyspieszenia szkoda. No idealnie nie jest, ale może teraz?
Dobrze, do zobaczenia później.
Tak, teraz. Teraz się udało. Oj, ktoś tutaj podniósł świetny power up.
Osiągam wyniki.
Tego się nie spodziewałem!
Nikt się nie spodziewał klockowej inkwizycji. Nie, to jednak tutaj ktoś zaatakował wtedy.
Jak ci się podobają takie zmienne?
Oj, spróbujemy, bo tutaj już finish za chwilę.
Jesteś na czele!
No.
Serpentyna! Serpentyna!
Nie za bardzo.
Spróbujemy?
To najnowsza technologia.
Spróbujemy oczywiście na finiszu. Pierwsze miejsce, o włos. Dosłownie o włos. Oj, to był wyścig. Adrenalina. Niesłychana. No, panie Damianie, naprawdę jest się z czego cieszyć. Zdecydowanie. Wygrywasz 21. flagę. Z szachownicą. Potężne sprzężenie. Aktywuje impuls, kiedy odnosisz obrażenia. Pod warunkiem jednak, że masz dość do palenia. To chyba było to jednak. Natomiast prędkość maksymalna słaba, to było widać przy tej końcówce. Bardzo dużo zwrotności i zdrowia, czyli fajnie by się sterował, ale jednak, no, chociaż z drugiej strony na tym torze, na tej planszy, no to on byłby niezły. Panie profesorze, dziękuję za świetny wyścig. Świetny wyścig, ale to jest dosłownie dwie setne sekundy. Coś wspaniałego. 2 setne sekundy to już praktycznie nie do zarejestrowania, jak w jakimś wyścigu kolarskim albo Formuły 1. I kolejna flaga. Idziemy jak burza.
Absolutnie zadziwiające. No cóż, należy ci się ta flaga z szachownicą. Jest niezbędna do wyścigu na arenie Wielkiego Klocka w Strachowicach.
No dokładnie. Tam jedziemy. Jeszcze 3.
Pozwolisz, żebym zbadał twój mózg? Chyba że wciąż ci jest potrzebny.
No wybacz, panie profesorze, jest bardzo potrzebny.
Przynajmniej zapytał. Wynośmy się już stąd, gość przyprawia mnie o ciary.
Kolejna flaga z szachownicą. Jeszcze kilka, a arena Wielkiego Klocka w Strachowicach stanie dla ciebie otworem.
Zdecydowanie. Mamy koło zębate, rajdowy jeździec bez głowy. Czyli koło zębate. Przekraczanie przepaści. Tutaj będzie coś innego i myślę, że może być potrzebne... Podjedziemy tu. Że może być potrzebne pokonanie tego barona i zdobycie tego pakietu nietoperzy. I wtedy, jak będziemy mieli ten pakiet nietoperzy, to też jeszcze sobie zrobimy tego questa zielonego i troszkę sobie można też pojeździć jeszcze po tym świecie i porobić zadanka, ale najpierw właśnie zobaczymy, co się stanie po tych dwóch wyścigach.
Mamy na linii Franka Fuzję, który, jak zgaduję, przekaże nam trochę dobrych wieści i trochę złych.
Stworzyłem armię automatronicznych klaunów i wypuściłem ją w Strachowicach.
O rety! A jakie są dobre wieści?
To były te dobre wieści. Ta okolica jest taka upiorna i smutna, więc uznałem, że klauny wniosą trochę radości. Klauny, które nigdy się nie męczą, nie zatrzymują i nie poddają, dopóki cię nie rozweselą.
W takim razie jakie są złe wieści?
Nie ma żadnych. Tym razem same dobre.
Wydawało mi się, że wspominał pan, że te autoplatoniczne klauny są mniej stabilne od kowbojów?
<laughs> Tak, klauny są mocno niestabilne, ale to czyni je zabawniejszymi. No tak myślę. Bardziej klaunowymi.
W porządku, czyli nie mój cyrk, nie moje małpy. I tutaj widzę właśnie, dojeżdżałem na ratunek, ponieważ tu będzie trzeba uratować mieszkańców Strachowic przed klaunami. Złowieszczymi klaunami. Troszkę złych wieści na pewno jest. Że coś się dzieje niedobrego w Strachowicach. Mam pomysł, Konrad, mam pomysł na film. Pomyśl, grupka mechanicznych klaunów atakuje cmentarz. Ty będziesz osoba, która bohatersko je powstrzyma. Nazwiemy to Nie mój cyrk, nie moje małpy. Wchodzisz w to? Zobaczmy, jakie nagrody. O, tutaj po prostu postać, tak? No, nie pozwól mechanicznym klaunom dopaść miejscowych, tak? Miejscowych. Jeśli cię otoczą, użyj skoku, aby uciec. Wow. Cirkus. No to cyrk. No to zaczynamy. Zaczynamy cyrk. Oj, tutaj od razu są nasi. Super. Oj, to tu łatwiutko, łatwiutko.
Możesz przestać panikować, osobo cywilna.
Ależ tutaj
Ta osoba liczyła chyba na ratunek.
na boku od razu 5 osób było. W sumie mamy już 10. Osoba cywilna. No to tu całkiem fajnie to. Całkiem fajnie to wygląda. Troszkę klaunów padło. Niech będzie ta czwórka już. Możemy niestety ich rozjeżdżać, ale w porządku.
No i złowrogie klauny. Zapraszamy, zapraszamy. Można na pakę. Na górę. Świetnie, to tych tutaj dostarczymy. Oj, tu mamy kolejny. 19 już tysięcy.
Fuzja miał rację co do jednego. Cieszy mnie to wszystko.
Dobrze, dobrze. Rewelacja. Mamy już 23. Jeszcze te dwie osóbki tu można zabrać. No niech będzie jedna. Oj, świetny skok.
Celuj w nos.
Zapraszam, zapraszam, tak. Nos to będzie słaby punkt. Ale tu jest sporo naszych.
Pip, pip.
Tu jest sporo naszych, ale nie są chętni. Chyba się boją tych klaunów.
Celuj w nos.
Tak, boją się tych klaunów. Pojadę chyba zawieźć. 24. Mamy jeszcze troszkę czasu, ale to wiadomo, nie można lekceważyć. 27.
Masz wyjątkowe umiejętności ratownicze.
O, tutaj jeszcze jest mała grupka.
Nie przestawaj.
No to auto niestety może zaraz wybuchnąć.
Rozwalaj dalej. Jednak my będziemy się śmiać ostatni.
Zrobimy tak i teraz powinni się odrodzić.
Ha, ha.
Super. Raz, dwa. W porządku. No to prawie cel osiągnięty. Jeszcze tutaj jest ekipa.
Nie przestawaj.
Można też troszkę poatakować klauny.
Rozwalaj dalej.
I to też możemy nabić. Dobrze, jest dobrze. Mamy 30. Mamy 30, możemy sobie pojeździć spokojnie. Po tym świecie. To teraz klauny będziemy niszczyć. Ciekawe, ile nam się uda w podsumowaniu. Super. I tu wiem, że było takie zamieszanie spore. Tak.
Pip, pip.
Bip, bip. Przepraszam, ja tu po mieszkańców Strachowic. Oni już mają dosyć zmartwień.
Jeśli ratowanie ludzi będzie ci szło równie dobrze jak ich rozjeżdżanie, to wszystko się uda.
Ech. Tak. Nie będzie problemu. Oj, oj, oj. No 34. Teraz jesteśmy już w dobrej pozycji, ależ tutaj tych klaunów.
Jednak my będziemy się śmiać ostatni. Ha, ha.
<laughs>
Celuj w nos.
Dobrze, Monet.
Ale ładna lokacja, naprawdę ładna lokacja.
Spędziliśmy tu całą noc? Szybko minęło.
<laughs> Szybciutko. To pani jeszcze proszę, proszę. Na pakę. Jeszcze jedną osóbkę może się uda podwieźć. Nie. Już zadowoleni.
Chyba wygraliśmy. W starciu z klaunami, które próbowały tylko nieść uśmiech mieszkającym w okolicy ludziom.
Nie jestem pewien. A, czyli teraz będziemy mogli z tym dyniogłowym. 35. No mamy 314, 314 zniszczonych. Automatroniczny clown. I Clownson. To ma sens. Nazwy są naprawdę świetne. Przełożone idealnie na nasz język. No i teraz powinny się te wyścigi odblokować. O, tutaj!
Byli już uśmiechnięci. Nie potrzebowali pomocy klaunomatów.
Właściwie to chyba nie na uśmiechach tym klaunom zależało.
Chyba nie. A tu mamy ten film. Nie mój cyrk, nie moje bajki i kino, kino samochodowe. Czyli tak, teraz jesteśmy gotowi na rajdowy jeździec bez głowy. Spróbujemy powalczyć. Później zobaczymy, czy będzie jakiś jeszcze fabularny etap, czy po prostu jak zdobędziemy flagi. Chociaż jedno jeszcze jest zablokowane. Tak, jedno jest zablokowane. To jest zablokowane. To coś tam będzie się działo.
Wiesz, tyle osób chce, żebyśmy wygrali to podniebne trofeum, a ja uważam, że powinni dostać to, czego chcą.
No to dobrze. Dobrze, panie dyniogłowy.
A dzień doberek!
Cześć, witaj. Robię sobie przerwę od pracy charytatywnej, wspierania kiepskich kierowców. Jak już wygram, dopiszę i ciebie. Dobrze, dobrze. Dobry żart. Udał się. Otto i Manuel. Jaki pojazd proponujecie? O, taką karocę wyścigową. Nie trać głowy, kiedy przebijasz się przez te nawiedzone domostwa. Znajdź duży skrót. Duży skrót. Spróbuję.
Konno czy na wozie zawsze będę się głowić, jak wygrać.
Wiesz, Robert, nie byłam pewna, czy damy radę się ścigać. Te klauny to poważna sprawa.
Były przerażające! Jeśli ktoś zechce nas znowu przestraszyć, będzie się musiał postarać.
Na szczęście to już koniec żartów i całej tej błazenady.
A skoro o grach słownych mowa, Otto i Manuel gorąco proszą wszystkich o skończenie z żartami o braku głowy.
Ich zdaniem w głowie się nie mieszczą.
Nie wspominając o tym, że może od nich rozboleć głowa.
Ottonie i Manuelu, jeśli słuchacie, bardzo przepraszamy. Głowa do góry.
Nie wierzę. No dobrze, dobrze. Startujemy. Po flagę.
Byle się nie rozpraszać.
Start. Tak, DJ-ka Cornelia. Mania Maś. No ale tutaj całkiem szybko awansujemy.
Ja!
Już troszkę nas wstrzymali, ale teraz świetny atak. Świetny atak. Nie wszystkie elementy można zniszczyć. Trzeba mieć na uwadze.
Niezły z nas duet!
Tak, jesteście świetni.
Aż mi brak słów.
To dwie głowy to nie jedna. Oj. Prawie, było bardzo blisko.
A kuku!
Co tu możemy? Możemy zaatakować. Otto i Manuel na czele. Trzy okrążenia. A to był taran. To był taran. No ten atak na oślep niecelowany nie jest tak łatwo trafić, ale ten już lepiej.
Zobaczymy się na mecie!
Tak jest.
Zdumiewające.
Dobra, pajęczyna. Klockowy taran.
Wyżej!
A, czyli tam jest taki power up na szybkość. A tu mamy mieć jakiś skrót. Jakiś duży skrót.
To nie było miłe!
Nie miało być miłe. Wybacz.
I to jest wyścig.
Tak, to jest wyścig. Oczywiście, że to jest wyścig. Tu może być jakiś skrót. Na tej wodzie.
Zachodzisz w głowę, jak to zrobiliśmy, co?
Tak, zachodzę w głowę. A wy?
Jeszcze jedno okrążenie.
Tak, teraz będzie trzeba na finiszu jakoś ich dopaść.
Nie trać głowy!
Ja nie tracę.
Prowadzisz!
To wy tracicie. Albo wy trącicie.
Jazda najwyższej klasy.
Oczywiście. Chociaż no dostaliśmy nauczkę. Ale nie wszystko stracone. Strachowica.
Au, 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 au!
Wow, świetny atak. To był perfekcyjny. Wykonany.
O, jesteś na czele stawki!
No może by w ten sposób. Dlaczego nie?
Straciliśmy głowę! Znowu!
O, i to jest finish już. To jest już finish.
Jesteśmy wyjątkowi, dwa wie?
Mamy to. Mamy to. No tamtym taranem. Sam tego chciał, Otto. Sam tego chciał. Damiana w takim stanie to nie ma co denerwować. 22 flaga. Rewelacja. Miny zadają większe obrażenia, ale inne wzmocnienia zadają ich mniej. No i tutaj ten uliczny też nie jest jakiś bardzo mocny. Zostajemy przy naszym. Oj, teraz to naprawdę stracą głowę. Ale świetnie wykonana ta dynia. No tutaj troszkę mieliśmy, tutaj troszkę mieliśmy. Też widzimy nasze trzy umiejętności dodatkowe. Gaweł Głowacki. No coraz bliżej wyścigu Wielkiego Klocka w Strachowicach. 22 flaga na naszym koncie, jeszcze tylko dwie, aby wziąć udział w trzecim turnieju Wielkiego Klocka w Strachowicach. Będziemy rywalizować dalej już w następnym odcinku. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Hej, hej, hej!